Za nami pierwszy wyścig monumentalny w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym z rozstrzygnięciem małą niespodzianką. To jest kanał NaszosieTV. Zapraszam na podsumowanie najważniejszych wydarzeń minionego tygodnia. Zanim jeszcze nasze oczy zostały zwrócone ku wyścigowi Mediolan-Sanremo, ostateczne rozstrzygnięcia zapadły w Tirreno Adriatico. We wtorek odbył się ostatni etap jazdy indywidualnej na czas w San Benedetto del Tronto, który padł łupem Wouta van Aerta. Oczywiście nie jest to pierwsze zwycięstwo Belga w jeździe indywidualnej na czas, ale największym faworytem był Filippo Ganna, mistrz świata z drużyny Ineos Grenadiers. Włocha zdetronizował jednak najpierw Stefan Küng z drużyny Groupama F D J, mistrz Europy w tej specjalności, a później właśnie Wout van Aert. A zatem Filippo Ganna przegrał w San Benedetto del Tronto po raz pierwszy od czasu, kiedy zdobył tęczową koszulkę mistrza świata. Klasyfikacja generalna padła łupem Tadeja Pogačara z drużyny U A E Team Emirates, a to oznacza, że Słoweniec wygrał już drugi wyścig etapowy w tym sezonie. Drugi zaś był Wout van Aert, który oprócz tego, że okazał się najlepszy w jeździe na czas, pokazał, że jest w stanie walczyć o klasyfikację generalną wyścigów etapowych i to tak wymagających jak tegoroczna edycja wyścigu dwóch mórz. Zapamiętamy ją na długo, zwłaszcza dzięki pięćdziesięciodwukilometrowej ucieczce Mathieu van der Poela i wielu innych ciekawych i mrożących krew w żyłach etapach. To było naprawdę dobre ściganie dla tych, którzy chcieli, jak to się mówi po kolarsku, zrobić nogę przed dalszą częścią sezonu. W środę zaś przyszedł czas na wyścig Nokere Koerse na trasie w Belgii. Rywalizowały zarówno panie, jak i panowie. W wyścigu kobiet triumfowała Amy Pieters, która w trzyosobowym sprincie pokonała Grace Brown oraz Lizę Klein. Te trzy zawodniczki znajdowały się w ucieczce, no i gdy doszło do finiszu, oczywiście zgodnie z przewidywaniami najszybsza okazała się Amy Pieters, która dała kolejne zwycięstwo drużynie S D Worx, która znakomicie przecież radzi sobie w tym sezonie. W wyścigu startowała jeszcze Marta Jaskulska, która ukończyła na czterdziestym szóstym miejscu. Natomiast w wyścigu Nokere Koerse mężczyzn zwycięstwo trafiło do drużyny Bingoal Walonii Brussels, a więc drużyny naszego mistrza Polski Stanisława Aniołkowskiego, który też w tym wyścigu startował. Najlepszy okazał się Ludovic Robert, który był w ucieczce dnia, a następnie odjechał od Damiena Godin i ten kolarz, który zazwyczaj pomaga sprinterom, odniósł piękne i emocjonujące zwycięstwo i w ogóle pokazał, że kolarstwo jest takim sportem, w którym ci z drugiego szeregu, nie ci najwięksi faworyci, mogą sprawiać niespodzianki i mogą wygrywać. I też troszeczkę ta wiosna może też stać pod znakiem takich zawodników, o czym też przekonaliśmy się w wyścigu Mediolan Sanremo, o czym za chwilę. Jeszcze jeśli chodzi o Nokere Koerse, to warto odnotować miejsca Polaków. dwudziesty dziewiąty w tym wyścigu był Szymon Sajno, który odzyskuje rytm wyścigowy po półrocznej przerwie. trzydziesty pierwszy wspomniany Stanisław Aniołkowski, zaś trzydziesty siódmy Michał Gołaś z drużyny Ineos Grenadiers. Wszyscy nasi polscy zawodnicy zaliczyli zatem całkiem dobre ściganie w Nokere Koerse. Ten wyścig był bardzo pechowy dla drużyny Deceuninck Quickstep, ponieważ no nie dość, że nie odniosła zwycięstwa, to jeszcze w dodatku dwóch jej kolarzy niestety zaliczyło kraksę. Na asfalcie, a dokładnie na bruku, leżał Mark Cavendish, jednak na szczęście Brytyjczykowi, który był liderem Deceunincku na ten wyścig, nic poważnego się nie stało. Natomiast niestety wstrząśnienia mózgu oraz kontuzji obojczyka doznał Jannik Steimle. Młody niemiecki kolarz będzie musiał zrobić sobie kilkutygodniową przerwę od ścigania. Trzymamy kciuki za jego jak najszybszy powrót do zdrowia. W Bredene Koksijde Classic szóste miejsce, bardzo dobre miejsce, zajął mistrz Polski Stanisław Aniołkowski. Staszek już we wspomnianym przed chwilą Nokere Koerse dobrze się prezentował, coraz bardziej zapoznaje się z tymi belgijskimi brukowanymi klasykami, które w przyszłości chce sobie obrać za cel. No i to szóste miejsce w Bredene Koksijde jest naprawdę bardzo dobrym wynikiem, pokazującym też, że Staszek bardzo szybko się tych bruków uczy. No i jego pozycja w zespole też na pewno będzie stopniowo rosła. Tymczasem piękne zwycięstwo odniósł Tim Merlier z drużyny Alpecin Fenix, który wygrał finisz, pokonując między innymi mistrza świata Madsa Pedersena. Tym samym Tim Merlier pokazuje, że zwycięstwo chociażby w wyścigu Le Samyn, kiedy to pamiętamy, Mathieu van der Poelowi połamała się kierownica, dokładnie dolny chwyt, nie było przypadkowe i kto wie, czy Tima Merliera nie czeka od przyszłego sezonu World Tourowa kariera. No i wreszcie po tych wszystkich belgijskich klasykach, które równie były bardzo ciekawe i emocjonujące, nadszedł czas na pierwszy monument w sezonie, czyli sto dwunastą edycję Mediolan Sanremo, klasyku klasyków wiosennych mistrzostw świata, jak chcą inni. Kolarze rywalizowali na trasie liczącej dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć kilometrów, oczywiście z Mediolanu do Sanremo. Pogoda była dobra, choć wiał wiatr całkiem silny, tylny.
a więc w plecy, no i to spowodowało, że była to jedna z najszybszych edycji Mediolan Sanremo. Odjechała ucieczka dnia, która została schwytana w końcowej fazie wyścigu, tuż przed tą ostateczną batalią na Poggio chociażby. No i właśnie tam rozpoczęły się akcje faworytów. Jako pierwszy z faworytów do zwycięstwa zaatakował mistrz świata Julien Alaphilippe. Zanim na początku zdołał podążyć tylko Wout van Aert, ale i tak nie był to atak, który spowodowałby, że ta dwójka odjedzie, tak jak w zeszłym roku, w tej sierpniowej, można by powiedzieć pandemicznej edycji Mediolan Sanremo. Odjechała zatem całkiem duża grupka, kilkunastoosobowa, a za nią jechała kolejna, która miała niewielką stratę i która dołączyła po zjeździe z Poggio. Na Poggio imponował Caleb Ewan, który znakomicie odpowiadał na te dynamiczne ataki puncherów, no i ostatecznie zajął drugie miejsce. Ale powiedzmy wreszcie o zwycięzcy, bo zwycięzca, chociaż miał już przed wyścigiem Mediolan Sanremo na koncie chociażby wyścig w Omloop Het Nieuwsblad, to zdecydowanie Primavera jest jego największym sukcesem w karierze, a mowa oczywiście o Jasperze Stuyvenie z drużyny Trek Segafredo, który zaatakował dwa i pół kilometra przed metą. Udało mu się zyskać niewielką przewagę, jednak na ostatnim kilometrze dogonił go Soren Kragh Andersen. No i potem ostatecznie wszystko się zjechało, ale Jasper Stuyven był w stanie jeszcze finiszować i dowieść dość pewne w tym sprincie zwycięstwo do mety. No, wspaniała historia i jak to napisał hiszpański dziennik El Mundo, że Jasper Stuyven zepsuł fiestę trzem tenorom, czyli Julienowi Alaphilippowi, Woutowi van Aertowi i Mathieu van der Poelowi, którzy byli największymi faworytami tego wyścigu. Drugi był wspomniany Caleb Ewan, dla którego jest to zawód, a na trzecim najniższym stopniu podium stanął obrońca tytułu sprzed roku Wout van Aert. Dla kronikarskiego porządku powiedzmy jeszcze o całej pierwszej dziesiątce, no i o Michale Kwiatkowskim. Michał Kwiatkowski zajął siedemnaste miejsce. Michał był do końca w czołówce, zajmował bardzo dobre miejsce w swojej drużynie Ineos Grenadiers, która objęła stery peletonu w końcówce, między innymi na Poggio i na zjeździe z Poggio pracowali Dylan van Baarle, Filippo Ganna, Tom Pidcock. No i Polak ostatecznie na tym finiszu zajął dalsze miejsce, gdzieś tam na końcu tej grupki finiszował. Jak sam Michał przyznał w mediach społecznościowych po wyścigu, nie ścigał się na swoim najwyższym poziomie, ale tak czy siak brawa dla Michała za to, że jak zwykle walczył z najlepszymi do końca i brał udział w tej ostatecznej rozgrywce, chociaż do choćby miejsca na podium trochę zabrakło naszemu zwycięzcy byłemu Mediolan Sanremo. No to teraz czas na tę całą pierwszą dziesiątkę. Czwarty finiszował Peter Sagan i to jest bardzo dobra wiadomość, ponieważ Słowak wydaje się wracać po takim pewnym setbacku, jak mówią Brytyjczycy, jeśli chodzi o jego zakażenie koronawirusem. Przypomnijmy, że Sagan spędził trzy tygodnie w kwarantannie w lutym, no i teraz musi zaczynać właściwie od zera, no ale wydaje się, że i sam też tak mówi, z dnia na dzień, z wyścigu na wyścig jest coraz lepiej i tę formę wydaje się odbudowywać. Piąty był Mathieu van der Poel, szósty Michael Matthews, siódmy Alex Aranburu, Hiszpan powtórzył swoje siódme miejsce sprzed roku, ósmy był Sonny Colbrelli, dziewiąty Soren Kragh Andersen i dziesiątkę zamknął Anthony Turgis. A na zakończenie tematu Mediolan Sanremo jeszcze kilka danych, bowiem firma Velon jak zwykle udostępniła dane z najciekawszych momentów wyścigu. No i oczywiście nie zabrakło ich z tego dwu i pół kilometrowego ataku Jaspera Stuyvena. I tak oto, maksymalna wartość watów, jaką wygenerował Belg, to tysiąc pięćset czterdzieści pięć, średnia liczba watów to pięćset piętnaście, średnia prędkość, z jaką jechał Jasper Stuyven, to pięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, a maksymalna prędkość to osiemdziesiąt sześć i cztery dziesiąte kilometra na godzinę. Zdumiewające dane. Serdeczne gratulacje, tak jak Ludovic Robeet pokazał, że mogą wygrywać nie tylko żelaźni faworyci, tak i Jasper Stuyven tym atakiem wszystko albo nic pokazał, że takie historie są w kolarstwie możliwe i to było piękne sobotnie popołudnie z Mediolan Sanremo. Bardzo dużo ścigania odbyło się także w niedzielę, choć nieco mniej prestiżowego, ale także należy je podsumować. Przede wszystkim w Grand Prix Slovenian Istra walczyły dwie polskie drużyny, Mazowsze Serce Polski oraz Voster A T S Team. Najwyżej sklasyfikowanym kolarzem z polskiej drużyny był Estończyk Mihkel Räim, który ukończył ten wyścig na siódmym miejscu. Natomiast najwyżej sklasyfikowanym polskim zawodnikiem był Jakub Murias z drużyny Voster A T S Team, który finiszował dwudziesty, a wyścig w Słowenii jednodniowy padł łupem Marco Maestriego z drużyny Bardiani C S F Faizan. Również w niedzielę odbył się bardzo prestiżowy, bo World Tourowy klasyk Trofeo Alfredo Binda, w którym ścigała się między innymi Polka Katarzyna Niewiadoma. Kasia jest byłą zwyciężczynią tego wyścigu, no i tym razem zajęła czwarte miejsce. Była bardzo aktywna, atakowała, no ale niestety albo stety, takie jest przecież kolarstwo. Najsilniejsza okazała się mistrzyni Włoch Elisa Longo Borghini z drużyny Trek Segafredo, która zaatakowała dwadzieścia pięć kilometrów przed metą na przedostatnim podjeździe Orino, zresztą skontratakowała de facto Kasię Niewiadomą i Znakomicie jechała do mety, widać było, że znalazła swój rytm, jechała ze znakomitą prędkością. Na kolejnym podjeździe jeszcze powiększyła swoją przewagę i mogła we wspaniałym stylu na solo, nie widząc daleko, daleko jeszcze rywalek, świętować swoje zwycięstwo. Przypomnijmy, że Elisa Longo Borghini zajęła drugie miejsce za Chantal van den Broek-Blaak w wyścigu Strade Bianche. No a teraz zdobyła swoje zwycięstwo w domowym wyścigu w koszulce mistrzyni Włoch. Naprawdę piękne zwycięstwo. Druga po finiszu z tej pięcioosobowej grupki, która goniła Elisę Longo Borghini, a właściwie próbowała ją dogonić z marnym skutkiem, była Marianne Vos, natomiast trzecia była Cecile Uttrup Ludwig. Piękne ściganie kobiet na najwyższym poziomie w znakomitej obsadzie. W niedzielę jeszcze po raz pierwszy odbył się wyścig Per Siempre Alfredo, który padł łupem Matteo Moschettiego z drużyny Trek Segafredo. Natomiast jeszcze w Belgii ścigały się również panie w klasyku, a właściwie w memoriale Steve'a Vermautha i tamten wyścig padł łupem Christine Majerus z drużyny S D Worx, a więc kolejne zwycięstwo kolarki z drużyny S D Worx. Znakomity początek sezonu ma ta drużyna. No i można powiedzieć, że razem z drużyną Deceuninck Quickstep, a także Woutem van Aertem i Mathieu van der Poelem to są tacy dominatorzy tej wiosny. Jeżeli chodzi o podsumowanie tego, co działo się na szosach całego świata w minionym tygodniu, to już wszystko, ale ten tydzień, który nas czeka, będzie przepełniony fantastycznymi wyścigami i warto zaglądać na naszą stronę, czyli na szosie kropka p l i śledzić wszystkie zmagania i to, co dzieje się w peletonie, bowiem przede wszystkim w momencie, w którym oglądają Państwo to wideo, znamy już rozstrzygnięcia pierwszego etapu wyścigu dookoła Katalonii, w którym startuje dwóch Polaków, Tomasz Marczyński, oczywiście w Lotto Soudal, i Łukasz Owsian w drużynie Arkea Samsic. Ten wyścig potrwa do dwudziestego ósmego marca, zostanie rozegranych siedem etapów, z czego dwa odbędą się na podjeździe. Będą to podjazdy Walter dwa tysiące, taki znany dla tego wyścigu bardzo trudny podjazd, oraz Port Aime, a więc jak zwykle bardzo wymagająca, jeżeli nie górska, to górzysta, pagórkowata trasa Volta Catalunya i warto śledzić zmagania Polaków, ale nie tylko w tym wyścigu, bowiem lista startowa jest naprawdę imponująca. Poza tym odbędzie się między innymi wyścig Settimana Internazionale Coppi Bartali, De Panne kobiet i mężczyzn, E trzy Saxo Bank Classic oraz wyścig Gandawa Wevelgem w kolejny weekend. A zatem będzie się działo, aż boję się, jak poradzi sobie z tym nawałem wyścigów mój kolega, który będzie przedstawiał newsy za tydzień, ale z pewnością poradzi sobie bardzo dobrze, jak zawsze. W dzisiejszym podsumowaniu NaszosieTV News to już wszystko. Zapraszamy do subskrybowania kanału NaszosieTV, do polubienia tego filmu, jeśli się Wam podobał, i do zobaczenia w kolejnych materiałach.